Witam. Krótki kolejny filmik dotyczący aplikacji do czytania. Twoje dziecko dostaje zadanie do domu, ćwiczenia. Kliknąłem przed chwilą na aplikacja do czytania. Może za szybko, jeszcze raz pokażę. Aplikacja do czytania. Po lewej stronie wystarczy kliknąć, żeby otworzyła się aplikacja do czytania. Tutaj mamy kilka możliwości. Tryb ogólny. W trybie ogólnym można albo klikając na bibliotekę wybrać z wielu książek, jakie już są wczytane, dowolną, wystarczy kliknąć Mikołajek i inne chłopaki i poczekać cierpliwie, aż wczyta się tekst. Teraz możesz ustawić prędkość ćwiczenia, wielkość liter, przesuwając suwakami, kolory, to za chwilę na tekście pokażę, i rodzaje ćwiczenia, kartkowanie, czytanie pionowe, zygzak, podwójna fiksacja. Przy zygzaku i podwójnej fiksacji pojawiło nam się jeszcze jedno pole – szerokość wskaźników. Zacznijmy od kartkowania. Kartkowanie, klikam start, to jest ćwiczenie, w którym twoje dziecko ma śledzić czarną kropkę. Czerwoną kropkę, przepraszam. Zmienię kolory na ciemne na jasnym, kropka będzie dużo wyraźniejsza. Od lewej strony do prawej, lewa, prawa, w dół ruchem zygzakowatym kropka schodzi w dół. Nacisnę stop i zwiększę trochę, trochę tempo, ponieważ tutaj takie trzy tysiące czterysta to jest dobry początek do tego, żeby rozgimnastykować oko. W przeciwieństwie do wskaźnika to ćwiczenie ma tę przewagę, że tutaj w żaden sposób nie jesteś w stanie okiem polecieć wcześniej. Tutaj rzeczywiście oko idzie za wskaźnikiem, tak jak to powinno być przy, przy ćwiczeniu. Można tempo zwiększyć jeszcze bardziej. I jak wiesz, twoje dziecko ma również ćwiczyć na tekście odwróconym. Wystarczy kliknąć odwróć i już kropka wędruje od dołu do góry na tekście odwróconym do góry nogami. To oczywiście zapewnia ćwiczenie, a nie czytanie, ale też podnosi poprzeczkę mózgowi dziecka, mózgowi ćwiczącemu, ćwiczącego, ponieważ po chwili, kiedy obrócisz z powrotem na normalny tekst, kropka będzie schodziła od góry do dołu ruchem zygzakowatym, okaże się, że widzisz dużo więcej słów, spójników, zbitek słownych niż przed odwróceniem do góry nogami. Czytanie pionowe.
Kropka schodzi pionowo od góry do dołu. Zygzak. Tym razem, zamiast tylko się pojawiać, kropka zygzakiem wędruje od góry do dołu. Możemy tutaj sobie ustawić szerokość tego zygzaczka. O proszę, teraz jest bardzo, bardzo wąski. Możemy poszerzyć. Podwójna fiksacja i tak dalej, i tak dalej. Szkoda w tej chwili czasu na oglądanie tego. Pokażę jeszcze ciekawe ćwiczenie, dwie fiksacje. O, może troszeczkę za szybko. Gdzie pojawiają się rzeczywiście tylko połowy wersów. Tak jakby oko miało zobaczyć połowę wersu na jedną fiksację. I tutaj nie widzi więcej. Zawsze możemy, możemy kliknąć powrót albo wklej tekst. Kiedy klikniesz wklej tekst, wystarczy zaznaczyć jakikolwiek dowolny tekst. Zaraz coś znajdę. Na przykład można w jakimkolwiek edytorze tekstu otworzyć sobie plik tekstowy, zaznaczyć część, która Cię interesuje, zaznaczyć sobie opcję kopiuj, przejść do tego właśnie panelu, gdzie przed chwilą byłeś, gdzie było zaznaczone wklej tekst. Tutaj mruga kursor po lewo na rogu. Teraz wystarczy zrobić kontrol V, ewentualnie po prostu wklej i już mamy tekst do czytania. Teraz można rozpocząć ćwiczenie na tekście, który wcześniej wkleiłem. Bardzo prosta rzecz do ćwiczenia na lekturze, którą dziecko ma przeczytać. Wystarczy tą lekturę zeskanować i wgrać do panelu treningowego, po to, żeby dziecko już ćwicząc oswajało się z tekstem, który za chwilę będzie musiało przeczytać jako lekturę. Trening. Wybierzemy jakiś tekst przygody Tomka Sawyera. Mierzy nam czas z aktualną prędkością. Ileś czasu mamy ćwiczyć. Możemy ustawić prędkość minimalną i prędkość maksymalną. O, ustawię ją ekstremalnie. I zobaczmy, co się będzie działo.
Od bardzo wolnego tempa coraz szybciej, coraz szybciej ta kropa wędruje. O, skacze. Ponieważ ustawiłem bardzo dużą różnicę tempa, ona oczywiście przyspiesza i zwalnia, po to, żeby oko przyzwyczaiło się do zróżnicowanego tempa. To tyle. Warto poćwiczyć to wszystko samemu. Zawsze można zapytać trenerkę przed zajęciami, co należy zrobić, co jak działa. Dziękuję. To na tyle o czytaniu.